Modelem Iniki od Adidasa, bo to on właśnie jest tematem dzisiejszej recenzji, z tego co mi wiadomo, zainteresowanych jest sporo osób ceniących sobie zarówno stylistykę retro, jak i nowoczesność i wygodę. Cholewka jest to połączenie zarówno skóry, zamszu, jak i neoprenu. Według mnie wizualnie przypomina dość mocno model Gazelle. I jest to taki, wiadomo, klasyk Adidasa. I to właśnie cholewka według mnie reprezentuje tą retro stylistykę w tym bucie. Elementem, który reprezentuje z kolei nowoczesność i technologię, jest podeszwa środkowa, czyli midsole wykonany z pianki Boost. Miękka, elastyczna, oddająca energię pianka, bardzo fajnie sprawdza się podczas chodzenia. Podeszwa zewnętrzna jest to guma naturalna, która jest odporna na ścieranie. Cała podeszwa, czyli zarówno midsole, jak i outsole, według mnie wizualnie troszeczkę przypomina podeszwę wykorzystaną w modelu NMD. Pozbyto się to oczywiście tych charakterystycznych dla Adidasa NMD klocków, ale dzięki temu wydaje mi się, że ten but mocno zyskał na lekkości. Z liningiem, który został zastosowany w tych butach, tak szczerze mówiąc, spotkałam się po raz pierwszy. Jest to piankowy lining o konstrukcji meszowej, który w pewien sposób od środka utrzymuje nam jakby w ryzach wygląd tego buta i zapewnia odpowiednią cyrkulację powietrza. Model Iniki tak naprawdę to jest idealny przykład na to, że w fajny, nienachalny, delikatny sposób można połączyć estetykę retro z nowoczesnością, wygodą, technologią. I to jest w tym bucie bardzo, bardzo fajne. Plusem jest to, że występuje on nie tylko w rozmiarówce damskiej, ale i męskiej. Jest wiele różnych kolorystyk i mogę Wam powiedzieć, że ja już wiem, sezon jesień-zima będzie obfitował w wiele różnych fajnych kolorów, zarówno dla pań, jak i dla panów, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli komukolwiek przejadł się model NMD, który ubiegły rok tak naprawdę obfitował, to myślę, że ten but będzie idealnym zamiennikiem właśnie dla modelu NMD. No i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału na YouTubie i szukania wszelkich informacji na Facebooku.